Powsta- powstają tutaj mieszanki szamańskie. Jesteśmy na rybach. Skończyły mi się blety, ale ludzie akurat byli obok, którzy też palą marihuanę. I tutaj mam dwie sztuki i już kręcę dwie sztuki również. Wędki połamane. Nie ma co tamto. Wędka pękła. Nie wiem, tego chyba na filmie nie było, co? Tego jak wędka pękła. Na pewno było słychać, jeśli ująłem to na filmie. Mrówki mi proszę nie wchodzić do młynka, bo zaraz będzie mielenie. Piękny towar. Śmierdzi z daleka. Czajcie.
Marcin.
A my w plenerze. Cyk. Piękna pogoda. Niedziela. Oh, oh, all I wanna be with you. Oh, oh. Boom, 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 boom. Palony będzie skun. Czajcie to? Skończyły mi się blety. Ale jednak je mam i tak.
Da boi, ce faci?
Mamă, dă să o fac, fă mie.
Cyk.
Yes.
Haide să o fac eu acum.
Apoi ți trebuie lasă unde e farmat.
Nu vreau ea pentru mine, ca să dau cu ea aici.
Czajcie, kurwa, po jakiemu się tu rozmawia? Cyk.
Ce-ți fac?
Hai, bagă ea aici.
Ale się czaple drą, kurwa, niesamowicie.
E n-are energie.
Tam są dwie czaple i się drą. Spójrzcie. Stoją tam.
Stau aproape pe aici, vezi cum prinde mai mult, mai mult.
Jedna przyleciała. Ta, która jest bardziej na brzegu. To znaczy bardziej w głąb lądu. W ogóle z tego lasu takie tutaj są okrzyki. Słyszycie to? Niesamowite wręcz. A ja w swoim stylu zapalę sobie jointa. Cudownego. Napiję się Coca-Coli. Cyk. Jedna wędka pękła. Mamy jeszcze dwie. Wszędzie latają czaple. Strasznie krzyczą. Tam laska łowi na spinning. Ludzie, od których wziąłem blety. Dzięki wam bardzo. Wyspa Czapli tam jest. Wyspa Czapli Siwej. Musi ich być tam sporo. Co najmniej cztery lub pięć. Żyją na drzewach.